Ahoj, to ja, Krzysztof Wysocki. Podcast Biznesu bez stresu. 27 lipca 2020 roku. Odcinek 66. Prawa Horstmana. Manager Tools to pierwszy podcast, którym się zachwyciłem. 15 lat temu. Od tak dawna Michael Auzenne i Mark Horstman nieprzerwanie, co tydzień, karmią mnie precyzyjną, sprawdzoną wiedzą na temat zarządzania ludźmi. Nie zajmują się majakami o turkusach i holakracjach, tylko prezentują rzetelną wiedzę na temat dwóch podstawowych obowiązków menedżera, którymi są dbanie o rezultaty, czyli osiąganie istotnych dla organizacji wyników, i dbanie o retencję, czyli przyciąganie do siebie i zatrzymywanie ludzi, którzy są w stanie te wyniki osiągać. Tak, tak, to jest takie proste. Tylko te dwa czynniki decydują o tym, czy ktoś jest efektywnym menedżerem, czy defektywnym. Skoro jednak to takie proste, to o czym Michael i Mark gadają od 15 lat? Otóż definicja tego, jak coś powinno wyglądać, nie jest przepisem, jak do takiego stanu dojść. I to właśnie stanowi przedmiot setek podcastów i dwóch książek, które opublikowali. Mark zgodził się, żebym przetłumaczył na język polski i opublikował w Biznesie bez stresu prawa Horstmana, które pomagają dbać o rezultaty i retencję. Oto one. Ludzie są najważniejsi. Im więcej komunikacji, tym lepiej. Nie jesteś taki mądry, a oni nie są tacy głupi. Kontrola jest iluzją. Rzeka jest szeroka, nurt pełen wirów, ale i tak cała woda spływa do oceanu. Nie ma tajemnic. Twoje uczucia to twój problem. Inny sposób często bywa równie dobry. Oczywiście sama lista niewiele mówi, dlatego wpisowi temu towarzyszy elegancko sformatowana broszura, która zawiera stosowne objaśnienia i wskazówki. Pobierz bezpłatnie plik Prawa Horstmana PDF i przejrzyj go na dowolnym urządzeniu stacjonarnym lub mobilnym.